Siemano, witajcie w moim garażu ponownie. Dzisiaj magiczna paczka, czyli wymieniamy podnóżki w moim KTM-ie. Także zapraszam. No dobra, więc najpierw w ogóle zobaczmy, co tu jest. Już oczywiście trochę spojrzałem. O, naklejeczka, super. Tu jest coś. Footpegs Installs. Dobra. Okej. No spoko, całkiem spoko. Trytytka zawsze się przyda. No i w paczce jeszcze adhezja do, oczywiście, żeby wkleić piny. A tu jest coś, co <laughs> jakby się jakiś Czech kiedyś pultał, że nie mają śmiesznego języka, to można im to pokazać. No. Oranżowe stupaczki. <laughs> Podnóżek. I ja pierdzielę. No dobra, no ale zobaczmy. Otwieramy dalej. Całkiem spoko zapakowane. O, leciutkie. No dobra. Tak, czyli dwie sprężynki, dwa podnóżki. Nice. No i oczywiście jeszcze do tego piny. No dobra, czyli układ jest taki. Bierzemy imbusika 2 mm. Tak, no bo trzeba powkręcać tutaj te piny. Także zaczynamy od oczywiście otwarcia. Ja po prostu wrzucę po kropelce do każdego gwintu. Dobra, i teraz każdy pin z osobna oczywiście. No dobra, jak wkręcone, to teraz powycieram, żeby nie było takie brzydkie. I tyle. I z drugim tak samo.
4, 5 pinów zostało. Dwie sztupaczki ogarnięte. Pora na montaż. No dobra, to teraz jest już najłatwiejsza część, czyli tak. Stare sztupaczki trzeba wziąć i odbezpieczyć. Tu jest takie zabezpieczenie w formie zaginanej zawleczki. No, <laughs> jak wreszcie puści. Nie cierpię tych zawleczek. O Boże, o ile życie byłoby mniej ciekawe, jakby to był normalny sprzęt. Dobra. Nie chcę mi się tego zajmować całego, więc tylko wytłukę. No dobra, jak już mamy zdjęty. Jaka jest różnica w ramach ciekawostki? No może tak. No jest sporo większa. Dobrze. Dobra, i teraz tak. Tu zakładamy tą śrubkę, sprężynkę, tu wkładamy, jest otwór. Cyk. Zakładamy sztupaczkę <laughs> oranżową. No i no. Podkładeczka. Zawleczka.
W ramach ciekawostki, no i on sobie już tu ładnie pracuje. W ramach ciekawostki te zawleczki, pamiętamy, że są jednorazowe. I tu w tym przypadku akurat nawet jak użyjemy raz jeszcze, to najwyżej nam wypadnie. Przecież nie no, <laughs> najwyżej. No nie chciałbym jechać bez podnóżka. Ale zmierzam do tego, że one czasami spełniają bardzo ważne funkcje bezpieczeństwa. Tyle. Uff. Kurwa, KTM, pierdolę. No, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Mam nadzieję, że to pomogło. W każdym razie do zobaczenia. Cześć!
I won't obey. You cannot tell me what I